W 15. epizodzie z cyklu Poznać, pokochać, chronić zapraszamy Państwa na Jaworznicką Tarkę. Niegdyś tętniący życiem ośrodek wypoczynkowy, teraz już właściwie ostoja dzikiej przyrody, którą Stowarzyszenie Zielone Jaworzno stara się uczynić obiektem chronionym, przynajmniej w formie użytku ekologicznego. Postaramy się Państwu pokazać pewne atuty za tym rozwiązaniem. Tarka jest obecnie własnością dwóch podmiotów. Po pierwsze Nadleśnictwo Chrzanów, po części była we władaniu spółki restrukturyzacji kopalń, która swoją część po prostu sprzedała. No i powiedzmy, warto obejrzeć sobie chociażby, jak przyroda wykorzystała ten potencjał, który stanowią tutejsze domki wypoczynkowe. Prawdopodobnie teraz jest to własność prywatna i tylko tak wchodzimy na chwilę dla kontekstu. Wokół tarki dominują stosunkowo młode lasy, co widać na przykładzie licznych patyków tworzących tutaj gąszcz. Jest sporo drzew w średnim wieku, dominuje sosna zwyczajna, ale w tym tłumie trafiają się okazy niezwykłe, jak na przykład ta prawie rozdarta sosna, której wiek można by traktować, szacować, a może na jakieś 60, 70, może 80 lat. Wędrując przez las spotkaliśmy kolejne zgrupowanie sosny zwyczajnej. Wśród tego tłumu są takie okazy, bym powiedział, niezwyczajne, jak na przykład ta sterana życiem, co najmniej 60, może 70, czy też później kolejne drzewo po naszej prawej stronie drogi.
Teraz zwróćmy uwagę na stosunkowo niskie iglaki, dość charakterystyczne. Tutaj w tym lesie nie jest ich zbyt dużo. W pewnym sensie można by powiedzieć, że są niegodne swojej polskiej nazwy, ponieważ to świerk pospolity. Stoję teraz pod prawdopodobnie najstarszą sosną w tym lesie. Może mieć co najmniej 100 lat, a może i 150. W każdym razie na wspólnej części pnia. Górą się tutaj już rozwidla, a ich pozostałe dwa pnie także są, jak to się mówi, nie ułomki. W każdym bądź razie drzewo godne zachowania dla przyszłych pokoleń. Niech sobie rośnie, póki, jak to mówimy w pewnych kręgach, nie przegra samo z grawitacją. I jeszcze jedna sosna w tym tłumie, zasługująca na szczególną uwagę, bo co najmniej 60, może prawie setka, która także walczy z grawitacją, chociaż udało jej się przez wiele lat uchować czy zachować prosty pień. Jak przystało na Jaworzno, w mieście czasami trafiają się jawory. I tutaj na skraju rzeki Byczynki opływającej stawy w Tarce mamy co najmniej trzy jawory. Oczywiście jesteśmy to w stanie rozpoznać tylko po liściach, które gdzieś tutaj sobie w podłożu leżą. Wiadomo, leżą pod drzewem, musiały z nich spaść. Oczywiście jako botanik także po innych cechach jestem to w stanie rozpoznać, no ale nie będę się przed Państwem bardzo popisywał. <laughs> Jak przystało na okolice o czystym powietrzu, trafiają nam się również tutaj porosty i jasne plechy rozłożyste tworzy tutaj tarczownica bruzdkowana. Gatunek, który no, ma pewne wymagania, no byle gdzie sobie nie urośnie. Teraz przyjrzymy się takiemu gatunkowi, który niemalże zlewa nam się tutaj z tłem. Jest to przylepniczka okopcona. Gatunek uważany za pospolity w Polsce, ale ja po raz pierwszy w życiu zobaczyłem go tutaj, a jakby nie było, ponad pół wieku zajmuję się botaniką jako taką. I teraz w drodze na Tarkę przekraczamy po prostu Byczynkę i podchodzimy do stawów, które tutaj są najważniejsze. I teraz przyjrzymy się na razie po raz pierwszy tym stawom. Stawy formalnie nazywają się Belnik i obecnie głównie spełniają się w roli łowiska. Kiedyś to oczywiście było kąpielisko, no i powiedzmy różne inne rzeczy się tutaj działy. A myślę, że do śmierci Tarki jako miejsca wypoczynku mogła również przyczynić się pobliska autostrada, z której hałas tutaj dobiega.
Penetrując miejsca cenne przyrodniczo, zawsze warto zauważyć jedną prawidłowość. Otóż prawie zawsze na coś jest za wcześnie, na coś za późno i zawsze, ale tym niemniej, jak się uważnie rozglądać, zawsze można znaleźć coś interesującego. Ot na przykład ten tutaj przypadek, no po prostu wierzba żałobna, dawniej zwana wierzbą płaczącą, która właśnie postanowiła pomimo przeciwności losu rozpuścić swoje zielone listki. Na razie w formie już pączków, które się wychyliły z łusek, no ale jest nadzieja, że będzie bardziej zielono. I to wkrótce. Warto zwrócić uwagę, że w takich miejscach, na otwartych przestrzeniach drzewa mają szansę przybrać osobliwe rozmiary, osobliwy wygląd, nierzadko zgodny z tym, co im natura dyktuje, albowiem nikt im nie przeszkadza. I spójrzmy sobie na tą piękną, samotną brzozę brodawkowatą. Kiedy drzewa rosną w zwarciu, muszą w jakiś sposób konkurować z sobą i tutaj już trudno utrzymać jakąś samodzielną sylwetkę. To widać na przykładzie tej grupy olszy czarnej. Mamy tutaj 6 osobników tego gatunku. Na tarce poza gatunkami rodzimymi mamy również drzewa obcego pochodzenia, tak jak na przykład ta robinia akacjowa. No, czy ma ona tu jakąś przyszłość, czy nie, trudno powiedzieć. No, jest dość okazała, jest gatunkiem miododajnym, a zatem cenionym w pewnych kręgach, ale z drugiej strony uchodzi za gatunek inwazyjny i zdaniem wielu obecnie rancowanych poglądów zasługuje na staranne tępienie. Co prawda łatwo nie będzie, ale zapewne nie będzie brakowało ludzi, którzy będą się starać to uczynić. Szkoda będzie tylko słynnego, smacznego miodu akacjowego.
Nawiązując do problemu postępowania z robiniami akacjowymi, mamy tutaj dwa pniaki tego gatunku. Ktoś już podjął próbę ich eksterminacji, ale jak widzimy po pędach odroślowych, one nam mówią, nie wszystek umarłyśmy. To więcej, z tych pędów mogą powstać nowe drzewa. Takie jak tamte duże, które mijaliśmy. Kolejnym drzewem, na które warto zwrócić uwagę w tej okolicy, jest lipa drobnolistna. Już też puszcza swoje pączki liściowe, rozchyla je. U podstawy pnia widzimy sporo pędów odroślowych. Znaczy się tak, drzewo, jak to mówię w sytuacji na złej babka wróżyła. Albo stare umiera i młode dadzą początek nowym, albo w jakimś momencie będą z sobą koegzystować. Tak czy owak, nie będzie miodu akacjowego, może być lipowy. Każdy akwen w pewnym sensie staje się miejscem bogatym w życie przyrodnicze. Tutaj na przykład w tych stawach bez trudu spotkamy w pełni sezonu wegetacyjnego żaby zielone, które oczywiście, tak jak wszystkie płazy w tej chwili w Polsce, podlegają ochronie prawnej. Jest to jeden z argumentów, dlaczego warto te miejsca chronić. Wędrując z brzegiem stawu spotkaliśmy drzewo, które zdecydowanie przegrało z grawitacją. To jest po prostu robinia akacjowa. Jak widać, czasami wycinać nie trzeba, wystarczy cierpliwie poczekać, wiatr zrobi swoje. Teraz tutaj po prostu mamy spory kawał drewna i mamy omszały pień. Na tym pniu występuje szereg ciekawych gatunków. Wśród nich tutaj sznureczniak, który jest takim gatunkiem obecnie często spotykanym. No i mamy nieliczne porosty. Wśród nich najbardziej rzuca się takie sinawo-zielonkawe coś. To po prostu misecznica proszkowa, tak gatunek raczej pospolity. Jak przystało na początek wiosny tej termicznej, tej, którą zwiastuje chociażby pyląca leszczyna, to i owoc ziemi nam wychodzi. Tutaj mamy szczyr trwały, gatunek z rodziny wilczomleczowatych. Ale mamy też pierwszy zwiastun prawdziwej wiosny, właśnie zakwitł wawrzynek wilcze łyko.
Warto jeszcze zauważyć, że lasy otaczające stawy Tarka, stawy Tarki, stawy Belnik są dość mieszane, wielopłatowe. O, tutaj mamy tą właśnie olszynę, mocno podtopioną, a po drugiej stronie w miarę zwolnik suchych miejsc, rodzaj boru bardzo mieszanego, jak ja mówię, chociażby ze względu na domieszkę gatunków obcego pochodzenia. No i stoimy sobie jeszcze nad rzeczką, która sobie tutaj płynie przez te lasy. To jest wschodnia część stawów Tarka, a od wschodu Tarkę opływa rzeka Kępnica. Integralną częścią zbiorników wodnych jest taka strefa przybrzeżna, gdzie rozwijają się różniste szuwary. Tutaj dominuje trzcina pospolita i takie trzcinowiska to jest na przykład miejsce rozrodu wielu gatunków ptaków. Wśród nich znajdują się liczne gatunki chronione i to jest jeden z argumentów, dla których to stowarzyszenie, mówię tutaj o Zielonym Jaworznie, chce ten obiekt objąć jakąś formą ochrony. Teraz mijając tutejsze zarośla, kolejny las, zwracamy uwagę na wierzbę kruchą, a na niej hubę, która nazywa się czereń ogniowy. Zwróćmy teraz uwagę na drzewo, które wygląda, jakby ktoś go pomalował. Widzimy jaskrawą, żółtą barwę i to żaden chuligan, to tylko porost z rodzaju jaskrawiec. Zwróćmy jeszcze uwagę na robinię akacjową z charakterystycznymi takimi bulwiastymi naroślami, takie brodawy bym powiedział. To u niej normalne, im starsza, tym więcej ma takich właśnie struktur na sobie. O czymże tu dumać, oglądając osobliwości przyrodnicze Tarki? Otóż Tarka jest postulowana do objęcia ochroną w formie użytku ekologicznego. Stowarzyszenie Zielone Jaworzno zainicjowało ten projekt, między innymi z powodu tego, że są różne inne pomysły na zagospodarowanie tego terenu. Osobiście zaangażowałem się w to w ubiegłym roku i mam zamiar też sprawę dociągnąć do końca. Wiemy, że nie brakuje nam przeciwników, nie będziemy ich teraz wymieniać, ale jak mówimy, Stowarzyszenie Zielone Jaworzno jest zdeterminowane, aby sprawę doprowadzić do końca, choćby nie wiem, jak długo miało to trwać, szczególnie na gruntach lasów państwowych.
Za nami kolejne webinarium organizowane przez Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Tym razem tematyka spotkania dotyczyła ubrań oraz nowych obowiązków związanych z segregacją odpadów tekstylnych. Wydarzenie odbyło się 18 marca 2025 roku pod hasłem Gospodarka obiegu zamkniętego. Co z tymi ciuchami? Nowe obowiązki segregacji odpadów. Podczas spotkania omówiono kluczowe kwestie związane z gospodarką obiegu zamkniętego w kontekście odzieży. Eksperci przedstawili regulacje prawne dotyczące segregacji tekstyliów, a także zwrócili uwagę na problem ich masowej produkcji i składowania. Dyskutowano również o globalnych oraz lokalnych rozwiązaniach, które mogą przyczynić się do ograniczenia negatywnego wpływu odpadów tekstylnych na środowisko. Jednym z omawianych projektów był LifePom Godzilla.pl. Innowacyjne narzędzie wspierające wdrażanie gospodarki obiegu zamkniętego w województwie pomorskim. Istotną część spotkania poświęcono także lokalnym rozwiązaniom, takim jak działania podejmowane przez Ekofabrykę Wejherowo w zakresie segregacji tekstyliów. W wydarzeniu wzięli udział eksperci Marcin Gregorowicz, kierownik działu doradców energetycznych Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Gdańsku, Kamila Schmidt, kierownik referatu projektów środowiskowych Urząd Marszałkowski Województwa Pomorskiego, Katarzyna Wiśniewska, główny specjalista, ekspert w Departamencie Środowiska i Rolnictwa Urząd Marszałkowski Województwa Pomorskiego, Andrzej Gorczycki, prezes zarządu Ekofabryka Wejherowo. Webinarium dostarczyło uczestnikom cennych informacji i wskazówek dotyczących wdrażania gospodarki obiegu zamkniętego w kontekście odzieży. Działania edukacyjne w tym zakresie są niezwykle istotne, aby zwiększyć świadomość ekologiczną społeczeństwa oraz wprowadzać skuteczne rozwiązania na poziomie lokalnym i krajowym. W Akademii Śląskiej miało miejsce niezwykle istotne spotkanie z przedstawicielami samorządów poświęcone kluczowym zmianom w programie Czyste Powietrze. Wydarzenie cieszyło się ogromnym zainteresowaniem, wzięło w nim udział aż 143 przedstawicieli gmin, którzy aktywnie uczestniczyli w dyskusji na temat przyszłości ekologicznych inwestycji oraz wsparcia dla mieszkańców. Spotkanie rozpoczęło się briefingiem prasowym, w którym udział wzięli Mateusz Pindel, prezes Zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, Iwona Gejdel-Targosz, zastępca prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach oraz Robert Gajda, zastępca prezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, odpowiedzialny za zmiany w programie. Podczas briefingu prezes Mateusz Pindel podziękował samorządom za dotychczasową współpracę oraz ich zaangażowanie w prowadzenie punktów konsultacyjnych czystego powietrza.
Podkreślił, że to właśnie gminy, będąc najbliżej mieszkańców, odgrywają kluczową rolę w pomaganiu, w składaniu wniosków o dofinansowanie i popularyzowaniu programu. Podczas dyskusji omówiono najważniejsze zmiany w programie Czyste Powietrze, które mają na celu usprawnienie procesu przyznawania dotacji oraz zwiększenie ich dostępności dla beneficjentów. Wśród poruszanych zagadnień znalazły się uproszczenie procedur aplikacyjnych, zwiększenie wsparcia finansowego dla osób o niższych dochodach, nowości dotyczące standardów ekologicznych inwestycji, rola gmin w dalszej realizacji programu i efektywnej pomocy mieszkańcom. Przedstawiciele samorządów mieli również okazję zgłosić swoje uwagi i propozycje dotyczące funkcjonowania programu. Dyskusja była niezwykle merytoryczna, a aktywność uczestników pokazała, jak dużym zainteresowaniem cieszy się temat poprawy jakości powietrza i efektywnej współpracy między instytucjami a mieszkańcami. 2 miliardy złotych na wsparcie elektromobilności w Polsce przeznaczy Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Dzięki tym środkom powstaną nowe stacje ładowania dużych mocy, co znacząco wpłynie na ograniczenie emisji CO2 oraz poprawę jakości powietrza. Nabory wniosków ruszają już 31 marca 2025 roku. Pierwszy z programów będzie skoncentrowany na budowie i rozbudowie sieci elektroenergetycznych dedykowanych stacjom ładowania dużej mocy. Głównym założeniem programu jest ograniczenie emisji CO2 poprzez stworzenie infrastruktury umożliwiającej efektywne korzystanie z pojazdów elektrycznych, zwłaszcza w transporcie ciężkim. W ramach tego przedsięwzięcia przewidziano utworzenie lub modernizację 50 punktów dostarczenia energii dla stacji ładowania. Pierwszy nabór wniosków z budżetem miliarda złotych ruszy 31 marca i potrwa do końca grudnia. Drugi program dotyczy wsparcia budowy ogólnodostępnych stacji ładowania przeznaczonych dla transportu ciężkiego. Planowana jest realizacja 550 takich stacji w strategicznych lokalizacjach przy głównych drogach sieci TEN-T oraz w centrach logistycznych i terminalach intermodalnych. Nabór wniosków rusza również 31 marca i zakończy się 31 sierpnia 2025 roku.